Cześć, witam Was. Pokażę Wam dzisiaj, na czym polega funkcja wyszukaj poziomo. Omawialiśmy wcześniej funkcję wyszukaj pionowo i tak naprawdę jest to praktycznie identyczna funkcja, z tą różnicą, że dane, których szukamy, ułożone są wertykalnie, czyli poziomo. Nie tak jak w przypadku wyszukaj pionowo, dane są ułożone w takiej orientacji. Ta funkcja jest dużo rzadziej używana niż funkcja wyszukaj pionowo, ponieważ najczęściej dane układa się właśnie w ten sposób, czyli w coraz niższych wierszach, a nie tak jak tu w jednym wierszu. Ok, na czym to polega? Zrobimy sobie to na przykładzie sklepu z owocami. Mamy różne owoce oraz cenę za kilogram jabłka 3,5, gruszki 5 i tak dalej. I tutaj mamy taki mały kalkulator, który nam liczy ilość kilogramów oraz łączną cenę, czyli mnoży cena razy ilość. I teraz tak, chcielibyśmy, żeby za każdym razem, gdy wybierzemy sobie inny owoc, na przykład, nie wiem, mandarynki, to żeby cena za kilogram nam się zmieniała automatycznie. I do tego właśnie służy funkcja wyszukaj poziomo. Wyszukaj poziomo. Ok, zaznaczamy. Teraz tak. Najpierw zaznaczamy, czego szukamy. Szukamy owocu, czyli tej mandarynki. Następnie zaznaczamy, gdzie szukamy, czyli zaznaczamy całą tabelę, którą należy przeszukać. To jest ta tabela, czyli tutaj mamy w pierwszym wierszu mamy interesujące nas owoce. Natomiast dalej wskazujemy wartości, z którego wiersza funkcja ma zwrócić. W tym wypadku mamy tylko dwa wiersze, więc ma zwrócić wartości z drugiego wiersza. I na koniec rodzaj dopasowania. Albo jest to dopasowanie dokładne, albo jest to dopasowanie przybliżone. W tym wypadku szukamy dokładnie mandarynek, nie w przybliżeniu mandarynek, więc wybieramy dopasowanie typu fałsz. Możemy wybrać fałsz lub możemy też wpisać wartość 0, zamykamy nawias, Enter. I teraz tak, mandarynki kosztują 6 zł, zgadza się. Jeżeli zmienimy owoc na jabłka, automatycznie zmieniła nam się cena 3,5. Zmienimy na pomarańcze, zmieniła nam się cena na 6, zgadza się. Zmienimy na śliwki i mamy cenę 4 zł, wszystko się zgadza. Ok, to było wyszukiwanie dokładne. Zróbmy jeszcze jeden przykład, wyszukiwanie niedokładne.
Tutaj z kolei prowadzimy sklep i w tym sklepie rozdajemy nagrody za to, że klienci wypełnili pewien obrót, czyli na przykład kupili produktów za 10 tysięcy, co najmniej 10 tysięcy, za 20 tysięcy, 30 i tak dalej. Jeżeli kupili za ponad 10 tysięcy, dostają zabawkę świeżaka. Jeżeli za ponad 20 tysięcy, jest to opakowanie na telefon, za powyżej 30 tysięcy kalkulator, 40 tysięcy wiatrak i tak dalej. Oczywiście klienci nigdy nie będą dokładnie wypełniać konkretnych wartości, będzie to jakaś wartość pomiędzy. Może to być na przykład wartość 5 tysięcy, 6 tysięcy, 50, 60 i tak dalej. Tu już funkcję przygotowałem, usuńmy ją. I teraz tak, chcemy, żeby w zależności od tej wartości w tym miejscu, czyli środków wydanych w danym sklepie, tutaj pojawiała nam się nagroda, czyli do 25 tysięcy jest to wartość powyżej 20 tysięcy, ale mniej niż 30 tysięcy, więc to powinno być opakowanie na telefon. Jeżeli byłaby to wartość 45 tysięcy, tutaj powinien nam się pojawić wartość wiatrak, czyli powyżej 400 tysięcy mniej niż 50. I do tego właśnie służy dopasowanie niedokładne. Czyli tak robimy. Wyszukaj poziomo. Szukamy czego? Szukamy wartości z tej komórki. Nie mieści nam się. Ok, jest to D8. Szukamy gdzie? Szukamy w tej tabeli. Czyli sprawdza, gdzie to D8, czyli ta wartość tutaj znajduje się w którym przedziale i następnie zwróć nam wartość z drugiego wiersza. I na koniec rodzaj wyszukiwania, w tym wypadku jest to przybliżone dopasowanie. Ok, czyli zaznaczamy prawda lub możemy też wpisać 1. Też jest tak, że jeżeli w ogóle nie zaznaczymy tej wartości ostatniej, Excel z automatu wybierze nam prawdę, czyli jedynkę. Sprawdźmy, czy działa. Wiatrak 45 tysięcy. Jeżeli zrobimy 10-15 tysięcy obrotu, dostaniemy zabawkę świeżaka. Jeżeli zrobimy 20 tysięcy, dokładnie 20 tysięcy, dostaniemy opakowanie na telefon. Ale już jeżeli zrobimy 19 999, jest to zabawka świeżak, czyli nie przekroczyliśmy tego progu. Jeżeli zrobimy 9999, nie dostaniemy nic. Tak samo nie dostaniemy nic za 5 zł. Ok. Funkcja działa, dopasowanie niedokładne działa dokładnie w ten sposób. Dziękuję bardzo.